Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, w jaki sposób udostępniać foldery mm, za pomocą e, serwera Synology. Więc poczta posiada jakieś ograniczenia wielkości załączników. Standardowo jest to w okolicach, w okolicach dwudziestu mega. Natomiast w przypadku, jeżeli posiadamy serwer Synology i chcielibyśmy przesłać większy plik, Synology ma ustalony system, za pomocą którego jesteśmy w stanie taki plik udostępnić. I teraz chciałbym pokazać Wam, jak to zrobić. Po pierwsze, musimy dostać się do naszego serwera, czyli wpisujemy adres naszego serwera w przeglądarce internetowej. Następnie logujemy się do naszego serwera Synology i po pierwsze, otworzymy sobie panel sterowania i sprawdzimy, czy włączność dostęp zewnętrzny mamy włączony Quick Connect. Tak? Jeżeli jest włączony, powinien się wyświetlać tutaj ogólny link do podłączenia do naszego serwera spoza naszej sieci. Tutaj możemy sobie ustalić nazwę naszego serwera. Jeżeli jest to włączone, możemy przystąpić do następnych kroków. Jeżeli nie, trzeba wybrać opcję włącz Quick Connect I D i postępować zgodnie z kreatorem Quick Connect I D. Dobrze, możemy sobie zamknąć nasz panel sterowania. Następnie przechodzimy do File Station. Mamy jakiś folder współdzielony, który, w ramach którego możemy sobie utworzyć jakiś folder i nazwać go udostępnienie. Następnie klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy opcję udostępnij. Otwiera nam się okienko, które daje nam link, e, poprzez który osoba, której taki link sprezentujemy, będzie mogła dostać się do tego danego folderu. I mamy pod spodem trzy opcje. Pierwsze to kopiuj łącze, drugie kopiuj do maila i trzecie wygeneruj kod Q R. Możemy sobie kod Q R wygenerować i komuś wysłać, a jeśli chciałby to, chciałby ustanowić sobie dostęp, powiedzmy, telefonem. Następnie sugeruję rozważyć opcję bezpiecznego udostępniania. Pierwszą z opcji jest ustawienie prywatności wewnętrzne, czyli jeżeli osoba będzie chciała przejrzeć dany folder, musi u nas na serwerze posiadać konto. Druga opcja to publiczna, czyli każdy, kto posiada link do tego, ten link, będzie mogła otworzyć dany folder i przejrzeć jego zawartość. Możemy zabezpieczyć nasz folder hasłem, zróbmy to w tym momencie. I ostatnie mamy zaawansowane opcje, które pozwalają nam wyznaczyć daty, w których ten link będzie aktywny. Po wygaśnięciu odpowiedniej daty o konkretnej godzinie e, nasz e, link przestanie być aktywny, bądź też drugi poziom zabezpieczeń to ile dostępów e, do danego linka może zostać wykonane, tak? Czyli jeżeli ustalimy dwa, to tylko dwa razy będzie mogła, mógł być link wykorzystany. Na razie zostawimy sobie opcję na publiczny przy użyciu hasła. Link jest zabezpieczony hasłem. I teraz skopiujemy sobie łącze i możemy wybrać zapisz. W nowej karcie wkleimy sobie nasz link, który wygenerowaliśmy. I teraz to będzie widziała osoba, która otrzyma link, tak? Czyli przesyłamy mu hasło, wpisuje sobie hasło i ma dostęp do całej zawartości foldera. Przyjemnym aspektem y, takiego udostępniania folderu jest to, że jeżeli w międzyczasie coś dorzucimy do tego folderu, e, zostanie ono uwzględnione, przy, e, jeżeli osoba otworzy link, tak? Czyli nie było jakiegoś pliku, a okazało się, że musimy go dorzucić, dorzucamy i osoba, która odświeży sobie okno przeglądarki, już ten plik zobaczy.